Na chaos, jak zawsze.
Jak zawsze, dobrze.
Czyli walimy do przodu, Co się stanie, to będzie.
I jakoś to będzie. Połowa trwa krócej niż my się rozgrzewamy.
O, <laughs> ale z kolei dłużej niż trenowaliśmy przez ostatnie 2 lata.
To prawda.
Słuchaj, grałem w rapie zawsze na obronie, albo środek, prawa, lewa. No.
To zacznij na ławce.
Cześć, z tej strony Hiroaki Murakami. Zapraszam na najnowszy odcinek Gabor, bramkarz w dresie.
Zawsze z jedynką chciał grać. Tomasz Kłos dzisiaj.
Mogę mu dać.
O, nie, no już się zmieści.
Jakie masz?
Dobra jest. Ta jest bardzo dobra, Kłoniu, bardzo dobra. Zawsze chciałeś, to mówiłeś mi zawsze. Piotr Świerczewski, nasz trener, niepokojąca bezradność na twarzy widzę.
Niesamowita bezradność. Nie wiem, dzisiaj z nadmiaru
Kłopoty bogactwa.
Z nadmiaru umiejętności naszej drużyny, kłopotów bogactwa.
W jednej scenie.
Nie podpowiadaj, bo sam
Potem siedziała na przerwie.
A co?
Akurat zaprosiła
Mamy dylemat. Kto będzie siedział na ławce? Wszyscy zawodnicy, wyrównana kadra.
Póki co my dwaj siedzimy.
Bardzo dobrze wyszkoleni technicznie. Jedynie co jest chyba pewne, to pozycja bramkarza. Ale mamy tutaj takiego młodego zmiennika, który na razie pije wodę.
czai się,
Mówisz o mnie?
Tak.
Ja młody, wiecznie obiecujący.
Zmiennika grałeś chyba.
Zmiennika jeszcze, tak, ja młody.
I musimy teraz pomyśleć, jak grać, żeby wygrać.
Skąd to osłabienie, wzmocnienie? Cześć Roberto. To trenerze, może na chaos.
Jedyne nasze rozwiązanie na dzisiejszy dzień.
Czyli gramy na chaos.
To jest długa piłka na chaos. Niech się dzieje coś, co chce. Abracadabra.
Profesjonalna odprawa przedmeczowa. Techniczna odprawa.
No, po półtora roku.
Każdy marzy.
To już jest wałek, a ty masz swoją czy nie?
Każdy Oczywiście. Każdy marzy.
A to jego poznam.
Już od OSER prosił. Tak, dzień dobry. Dzień dobry. Cześć.
Chcieliśmy osobiście Ci podziękować, nie? Kojarzysz nas z Facebooka Łukasza.
No, nie mogę nie kojarzyć, przepraszam. Nie.
Koszulkę meczu reprezentacji artystów.
Tak? To dla was było?
2 lata temu bramkarską na
Jejku, jak miło. To dla was było? Cześć, dzień dobry.
Ja mówię, wiem, że będziecie, jedziemy zobaczyć, przy okazji osobiście podziękujemy.
To mi również bardzo możliwe.
Śledzę tam stronę twoją.
Tak, to fajnie, bardzo miło. No to ja zawsze, zawsze pomagam. Jak pomogło, to bardzo fajnie.
Dzięki.
Dziękuję również. Kibicujcie nam.
Tak jest.
Jak masz na imię? Łukasz, cześć, Żółwik, ja jestem Grzesiek, bardzo mi miło.
A o której ten drugi mecz? To jeszcze
Wiesz to w ogóle jeszcze nie było pierwszego, chyba się teraz debatujemy, jak będziemy grali. Chyba za 20 minut będziemy grali. Wytrzymaj jeszcze chwilę, będzie dobrze. Dzięki bardzo, dzięki. Również miło poznać. Bożydar, dwa mecze jednocześnie, spokojnie dasz radę.
Co to masz mój głos, Oczywiście. Takie rzeczy
Jest jeszcze na korcie tenisowym mecz, więc...
Jest jeszcze, więc też jeszcze podobno tak.
Bariera językowa.
8?
18.
80. A ty grasz, Hiro?
Ja taki
O, 51. Tyle ile lat.
A imię go 51.
Napięty grafik. Podczas olimpiady specjalnie przyleciałem z Tokio.
Proszę, ja bym poprosił trenerze Przemka jak najdalej naszej bramki.
No jeżeli mogę, to z Kłosiem z tyłu, nie? Chyba że ty będziesz. A Kłos gdzie?
No zaraz znajdziemy miejsce.
Piotruś, zacznij może na ławce, my w 10 zagramy.
Chyba że ty zagrasz z Kłosiem na środku, a ja na lewej, bo nie mamy lewego obrońcy.
Ale jest nas 11. Musimy sobie tak na razie gdzie komu pasuje.
No to, słuchaj, ja mogę zagrać na lewej, nie ma problemu.
Box to box?
No na lewej, no.
Piotrek lubi biegać, wiesz?
No to niech Piotrek...
Piotrek, ty lubisz biegać? Piotrek, ty lubisz biegać? To sporo się zmieniło przez pandemię.
To ja na prawej. Obronie.
Super.
Tak. No tak, no bo to zagrasz z Tomkiem, zagrasz w środku.
Nie, no to my znajdziemy pozycję. Gdzie ty chcesz grać?
Słuchaj, grałem w rapie zawsze na obronie, albo środek, prawa, lewa. No.
Ze mną na obronie.
To zacznij na ławce.
Grasz na lewej.
Jeszcze muszę przypomnieć trenerowi. Trenerze!
Hiruś w ataku?
A dla kogo Ataku.
Gdzie się czujesz?
Tak się mówi zawsze. A potem będziesz odbierał statuetki za najlepszy dokument.
Montaż, muzykę, Ale też za rolę pierwszoplanową.
tak, montaż, tak. Specjalne. No to, ale to też ty
Też ja odbiorę, bo akurat nie będziesz mógł, bo nie będziesz wiedział.
Co to za drużyna? Reprezentacja Polski?
Polskich parlamentarzystów, tak.
A
A parlament w Japonii jak się nazywa?
Politycy?
Nie, jak w Japonii jak parlament się nazywa?
Parlament.
O.
A widziałem, pamiętam taki ten, pokazywali kiedyś w wiadomościach, jak się naparzali tam w waszym japońskim parlamencie. Była straszna bójka.
Jadka?
No, ale to nie wiem, może gdzieś będzie na YouTubie, ale to było piękne.
Przemoc była, Hiro?
Proszę?
Była przemoc w japońskim parlamencie, który się nazywa parlament?
Nie pamiętasz? Nie pamiętam. Takiej bójki to było, no nie wiem, to jest, no kilkanaście
Może pokażmy tutaj. Ty spocony jesteś. Za ciepło się ubrałeś. Tomasz Jachimek. Czy któryś z zawodników padł Ci w oko szczególnie i dodam, że ja dopiero przyszedłem.
Tak, patrzę na reprezentację TVP i powiem szczerze, nie kryję swojego delikatnego rozczarowania, bo myślę, że za 2 miliardy rocznie to mogli sobie zdecydowanie lepszy skład poskładać, mimo że prowadzą 2-0.
Aha. Lepiej. Jasne.
Natomiast nie <laughs> A tutaj duże pieniądze leżą na stole co roku, więc można było.
Tak, tam kilku do wzięcia było zawodników bez kontraktu, tym bardziej mogli, prawda, za podpis też dużo. A to tak. Tak.
Ale patrzę też na drużynę parlamentarzystów, mimo że przegrywają 2-0 jakieś 3 minuty przed końcem meczu.
Aha.
Absolutnie nie martwię się, ponieważ oni za chwileczkę przesądzą o reasumpcji w wyniku meczu, będą grali od nowa i wygrają.
Po prostu.
To po prostu, tak.
Czyli takie wzorce zaczerpnięte stamtąd, skąd wiadomo.
Jest kilku <laughs> stamtąd skąd wiadomo, jest kilku
Zmiany, dobra zmiana.
dobra zmiana, <laughs> jest kilka twarzy reformy sądownictwa, więc właśnie wiadomo, w którą stronę to będzie szło.
<laughs> Jasne, tak.
Więc jestem przekonany, że to biało-czerwoni wygrają, jak zwykle.
Stały fragment gry.
Do boju Polsko, tak?
O. A dodamy jeszcze, bo nie wszyscy wiedzą, że mecz trwa 2 razy 10 minut, czyli połowa trwa krócej niż my się rozgrzewamy.
O, <laughs> dokładnie. Ale z kolei dłużej niż trenowaliśmy przez ostatnie 2 lata.
To prawda, to prawda. Pora na mecz. Reprezentacja artystów polskich kontra reprezentacja przyjaciół Ekstraklasy. Z tym, że Ekstraklasa ma tak wielu przyjaciół, że nie trudno było ich znaleźć. Szkoda tylko, że większość z nich z przeszłością właśnie ekstraklasową. Podoliński, Kacprzak, Sokołowski i wielu, wielu innych. No cóż, a więc zaczynamy.
A tak to będziemy sobie przesuwać prawa, lewa, spokojnie.
Tak.
Potem może strzelimy pierwszą bramkę.
Jeszcze więcej? 0-0 do przerwy.
Ale w drugim meczu.
Jeszcze, aha, w drugim meczu, bo w ten jest taka taktyka na...
Na chaos, jak zawsze.
Jak zawsze, dobrze.
Czyli walimy do przodu, co się stanie, to będzie.
I jakoś to będzie.
Tak, i jakoś to będzie.
Jakoś to będzie, bo zawsze było.
Jakoś to było. Jak to mówią górale.
Druga połowa meczu, właśnie teraz, z przyjaciółmi Ekstraklasy. Póki co 0-0. Mecz trwa, przypomnę, 2 razy po 10 minut, więc 10 minut za nami. Dwa kontakty z piłką. W tym jeden na rozgrzewce. Jak to mówią, na 0 z przodu, a z tyłu zawsze coś wpadnie, albo odwrotnie, remis 0-0 z Ekstraklasą. Brawo, dobry mecz.
Nie strzeliłem.
Ile razy dotknąłeś piłkę?
Nie strzeliłem, ale dzięki tobie remisowaliśmy.
Aha. O, dziękuję.
0-0.
Nagrało się już.
0-0. Co?
Nagrało się, dziękuję. Hiroaki Murakami. Jesteś napastnikiem.
Tak.
Statystyki masz imponujące, bo przypomnij.
Na razie jeden mecz, 0 bramek, no.
A strzałów? Strzałów na bramkę przeciwnika.
Próba, a nie było. Tak, ale tak próbowałem.
Nie było.
Próba był, ale tak nie, byłem no, za niski.
Ale jest szansa, że zagrasz od pierwszej minuty w najbliższym meczu, bo jest nas tylko 10.
Tak? Aha. Zobaczymy. No,
Nie słyszę.
Strzelam.
Strzelasz czy zagrasz?
Tak.
Ale zapowiesz?
Tak, powiem. Jak to się nazywa? Gabor, bramkarz w dresie.
Ale tak, a teraz możesz czy nie?
Nie, teraz nie.
Teraz nie. Dzień człowieka, bo to już drugi mecz. Ani się człowiek nie obejrzał i po godzinnej przerwie możemy grać kolejne spotkanie, tym razem z przyjaciółmi Otwocka. Tak, sami przyjaciele.
Zespół Gaboradzie nie rozpoczynamy. No Podrodzie teraz pokazuje taka oczywiście Więckowski atakowany, dobrze rzut wolny, dobra pozycja do oddania strzału. Protesty teraz zawodników Rapu, bo wiedzą doskonale, że są za chwilę Dominik Zarzycki. Jeszcze strzał i świetnie broni Gabor, zobaczmy koniec tej akcji. Brawa dla uderzającego zespołu został efektowny interwencji. 0-0 kończy się faza grupowa naszego turnieju
Co, wszystko na zero?
Oczywiście, turniejowo.
charytatywnego w Otwocku. Za chwilę te mecze, które już zadecydują o kolejnej
Co? Nie wiem, jak wygląda drabinka, bardzo chcemy.
Cześć, z tej strony Hiroaki Murakami. Zapraszam na najnowszy odcinek Gabor, bramkarz w dresie.
Tak, ale tylko po japońsku bym chciał.
A nie, to już muszę się przygotowywać. To za tydzień zagram.